Michał Chmielarek, Politechnika Warszawska, Wydział Chemiczny, Zakład Materiałów Wysokoenergetycznych. Zajmujemy się szerokim działem nauki materiałów wybuchowych. Szukamy nowych dróg i nowych rozwiązań w syntezie materiałów wybuchowych, nowych, jak i dotychczas znanych i opracowanych, takich jak trotyl, heksogen, oktogen, czy najsilniejszy materiał wybuchowy obecnie na świecie C L dwadzieścia. Innym działem naszych badań są prochy nitrocelulozowe. Szukamy nowych składów prochów, modyfikujemy znane już prochy nitrocelulozowe, nadajemy im nowe, lepsze właściwości i te prochy później znajdują zastosowanie w amunicji artyleryjskiej, małej i średniokalibrowej. Kolejnym działem, w którym się zajmujemy, są heterogeniczne paliwa rakietowe i tutaj staramy się znaleźć nowe składy paliw rakietowych, syntezować nowe składniki paliw rakietowych, takie jak polimery, utleniacze czy plastyfikatory energetyczne. Nie tylko te składniki możemy używać do celów zbrojeniowych, ale również możemy je zastosowa-, zastosować w przemyśle cywilnym. Opracowane przez nas składniki są później wykorzystywane do produkcji paliw rakietowych. Mamy możliwość otrzymywania paliwa rakietowe w małej skali, a następnie zbadanie ich właściwości. Możemy tutaj zbadać na przykład, mm, szybkość palenia paliwa rakietowego w laboratoryjnym silniku rakietowym, jak również i gęstość, lepkość czy twardość takiego paliwa, ale również i badania mechaniczne tutaj wykonujemy. Prowadzimy syntezę tych wszystkich składników w skali od laboratoryjnej i badań podstawowych aż do skali wielkolaboratoryjnej, do wytworzenia próbnych partii tych surowców czy materiałów wybuchowych w celu zbadania ich właściwości i możliwości ich zastosowania później w przemyśle. Posiadana przez Zakład Materiałów Wysokoenergetycznych aparatura kontrolno-pomiarowa pozwala na określenie budowy otrzymywanych przez nas związków, czystości czy innych właściwości fizyko-chemicznych. Prowadzimy również badania pod względem bezpieczeństwa zastosowania takich związków, takie jak analizę termiczną czy wrażliwość na tarcie i uderzenie. Nasz zespół liczy sześć osób. Zajmujemy się i syntezą materiałów wysokoenergetycznych, ale również i analizą. Syntezujemy nowe związki wysokoenergetyczne, nowe związki wybuchowe. Mamy możliwość badania później ich właściwości. Mamy szeroką gamę tutaj urządzeń do sprawdzania budowy naszych nowych związków, jak i ich właściwości fizyko-chemicznych. Mamy również aparaturę Do badania typowych właściwości polimerów, takich jak badania mechaniczne, statyczne czy badania mechaniczne za pomocą urządzeń takich jak na przykład D M A. Szeroki zakres wykonywanych przez nas badań pozwala nam na współpracę z przedstawicielami polskiego przemysłu zbrojeniowego. Bierzemy czynny udział w projektach badawczo-rozwojowych, ale również i we wdrożeniach nowych technologii i wytwarzaniu nowych form użytkowych. Chętnych do współpracy i zainteresowanych materiałami wybuchowymi czy paliwami rakietowymi zapraszamy do kontaktu z naszym zakładem.